Cześć, dzień dobry, ja jestem Patrycja i witam Was z powrotem na moim kanale. Wiem, że powrót do szkoły, do rutyny, do obowiązków może być ciężki. Co prawda ja nie wracam do szkoły, wracam dopiero na studia w październiku, ale pamiętam, że kiedy byłam nastolatką i wracałam do szkoły, bardzo ekscytował mnie sezon back to school, ale równocześnie czułam się przytłoczona tym, że zaraz znowu będę musiała wrócić do szkoły, do sprawdzianów, kartkówek, zadań domowych i wiązało mi się to z negatywnymi myślami. Pomimo tego, że mam 23 lata, witam Was w kolejnym odcinku z serii Back to School, gdzie pokażę Wam, jak przygotować się na nowy rok szkolny, żeby był on przyjemny, a przy okazji, żeby nie przepracować się. Nawet jeżeli nie wracacie w tym roku do szkoły, jeżeli jesteście w moim wieku, jeżeli jesteście starsi, to tutaj znajdziecie też porady, jak po prostu wrócić do swojej rutyny, jak przygotować się na nowy sezon w waszym życiu. Pamiętajcie, że nie musicie być idealni w tym wszystkim. Jeżeli coś pójdzie nie po waszej myśli, jeżeli przechodzicie gorszy czas w swoim życiu, to jest w zupełności w porządku. Dajcie sobie czas, dajcie sobie tą przestrzeń, ale dzisiaj razem trochę wrócimy do tej rutyny i mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. W trakcie filmiku będzie czekało na Was rozdanie Back to School, także zachęcam do uważnego oglądania, także już bez zbędnego przedłużenia przechodzimy do filmiku. Po pierwsze, zanim zaczniemy przygotowywać się na nowy rok szkolny, warto jest się zatrzymać i zobaczyć, jak minęły nam wakacje. Czy udało nam się gdzieś pojechać, czy udało nam się odhaczyć jakieś punkty z naszej summer bucket list, czy może jest jeszcze coś, co chcielibyśmy zrobić, bo mamy jeszcze kilka dni i da się w tym czasie zrobić dużo fajnych rzeczy, także wyjmijcie swój dziennik, spójrzcie na vision board wakacyjną, którą zrobiliście i powspominajcie ten czas. Ja chyba nikogo nie zdziwię, że pod koniec wakacji uzupełniam mój scrapbook, gdzie wywołuję zdjęcia z wyjazdów, z jakichś fajnych wydarzeń, które miały miejsce, bo nie trzeba podróżować, żeby prowadzić taki album. Da się zrobić mega fajne, kreatywne strony z waszego codziennego życia, ale ostatnio nadrobiłam mój scrapbook. Dam wam przebitki, jak to prezentuje się w środku. Tu możecie wyzwolić w siebie artystę i zapisać jakieś fajne wspomnienia, wkleić paragony, bilety, które kojarzą wam się z dobrymi wspomnieniami i tak po prostu przeskanować te ostatnie kilka miesięcy, zobaczyć, czy poznaliście kogoś nowego. Tak samo możecie wziąć swój dziennik i wypisać sobie top 10 wspomnień z wakacji, co wam się udało zrobić, co byście chcieli zrobić w następne wakacje. Możecie to zrobić wieczorem, zapalić świeczkę, puścić sobie jakąś taką spokojną muzyczkę i zreflektować się na tych wakacjach, które były, tak żeby zamknąć te wakacje i podziękować sobie za odpoczynek. Następnie, kiedy to zrobicie, zostawcie otwarty swój dziennik i zapiszcie sobie, co zabieracie ze sobą do nowego roku szkolnego. Jakie są wasze cele, co was czeka w nadchodzącym czasie, czy zaczynacie nową szkołę, czy czeka was matura, czy jakieś ważne egzaminy na studiach. Przeprowadźcie ze sobą taki wywiad i zobaczcie, jakie są wasze priorytety na dany rok. Dla przykładu, ja w tym roku zaczynam nowe studia, więc bardzo chciałabym się oswoić z nowym otoczeniem, poznać nowe osoby, może aplikować na kolejnego Erasmusa, więc zaczynam szukać takich punktów motywacyjnych, które będą mnie inspirować, będą dawały mi siłę do działania. Wszystko możecie to sobie zapisać w dzienniku. Zachęcam też do wejścia na Pinteresta, wpisać sobie Study Motivation, zrobić tablicę inspiracji, vision board na nowy rok szkolny, powiesić sobie tę tablicę w widocznym dla Was miejscu i codziennie przypominać sobie o tych celach, ale też to nie musi być diametralna różnica. To mogą być takie, wiecie, 3-4 priorytety, które są realne do zrealizowania i które nie będą wywierać na Was ogromnej presji. Bo pamiętajcie, nie jesteśmy robotami, jesteśmy tylko ludźmi, ale warto zapisać sobie te cele i z taką świeżą, zainspirowaną głową wejść w nowy rok szkolny.
Pewnie jak i mnie, większą ilość osób najbardziej ekscytują zakupy szkolne. To jest moje ulubione wspomnienie z dzieciństwa w wakacje, kiedy przychodził sierpień i w sklepach robiło się pełno od zeszytów, piórników, plecaków. Ja myślałam o tym już w połowie lipca. Wiem, że teraz czasy się zmieniły i w Action możemy znaleźć już jakieś ozdoby świąteczne, ale zanim wybierzecie się na zakupy szkolne, ogarnijcie najpierw swoją przestrzeń. I to tak polecam przejrzeć wszystkie szafki, wszystkie torby, plecaki, zobaczyć, czy nie macie zeszłorocznych kanapek w plecaku, bo tak to czasem się zdarza. Mi kiedyś też się zdarzyło, nie będę kłamać, ale na swoją obronę miałam jakieś 10 lat. Więc moja taka porządkowa checklista to jest przede wszystkim przygotowanie sobie miejsca pracy, w którym będziecie spędzać najwięcej czasu, kiedy będziecie się uczyć, odrabiać prace domowe czy pracować. U mnie to jest biurko, więc przeglądam wszystkie szafki, robię przegląd długopisów, które działają, które nie. Przeglądam zeszyty, czy któreś są puste, czy któreś są w połowie pełne, tak żeby nie kupować na zapas, jeżeli macie 4 zeszyty do połowy puste. Naprawdę nie potrzebujemy nowych zeszytów. Ja od 5 lat używam iPada do robienia notatek, więc totalnie nie używam zeszytów i jest to dla mnie momentami ciężkie, ale nie wybieram się na zakupy back to uni, skoro wiem, że wszystkie notatki będę miała w iPadzie i jedyne co dokupuję to coś, czego mi brakuje, typu jakieś długopisy, sticky notesy, takie rzeczy, które wiem, że będę używać, które mi się przydadzą. Jeżeli robicie notatki papierowe, zróbcie przegląd, może oddajcie młodszemu rodzeństwu, włóżcie notatki do segregatorów i trzymajcie je w jednej półce, bo ja na przykład jestem bardzo sentymentalna i cały czas trzymam swoje notatki z liceum, ale mam do tego jedną szafkę, gdzie mam 3 segregatory, gdzie mam wszystkie właśnie te notatki. Mam też młodszego brata, który czasem z nich korzysta. Przygotujcie torbę, plecak, którą będziecie nosić na uczelni czy do szkoły. Zobaczcie, czy nie macie w środku jakichś paragonów, starych długopisów. Może wymienicie torbę, plecak na nowy, jeżeli widzicie, że jest znoszony. Uporządkujcie też przybory, zakreślacze, długopisy i dopiero wtedy zróbcie listę zakupów, czego wam brakuje i z taką listą pójdźcie do sklepu, będziecie wiedzieć, czego konkretnie szukać i raczej nie powinny was aż tak rozpraszać takie inne rzeczy, chociaż wiem, że może być ciężko, ale widząc na kartce, czego wam konkretnie brakuje i przed tym, jeżeli zrobicie gigantyczne porządki, będziecie wiedzieć, ile macie rzeczy w domu, to będziecie bardziej odpowiedzialni i będziecie wiedzieć, że okej, nie potrzebuję tych nowych zakreślaczy, bo mam 10 w domu. To samo tyczy się ubrań. Przychodzi jesień, sezon na swetry, kardigany, trencze i każda wewnętrzna jesieniara chce mieć super outfity. Także zróbcie też porządek w szafie. Przygotujcie sobie 10 bazowych outfitów, przejrzyjcie Pinteresta dla inspiracji i to samo, co robiliśmy z listą przyborów szkolnych, tak samo możecie sobie zanotować, jakich ubrań wam brakuje, czy może potrzebujecie nowych butów na jesień, ale naprawdę to jest coś, co bardzo mi pomogło, że zanim pójdę gdzieś na zakupy, zanim wpadnę w ten szał zakupów, robię listę, przeglądam swoje rzeczy i w trakcie tego sprzątania ja się czuję bardzo przytłoczona ilością rzeczy i potem nie mam nawet ochoty robić zakupów, bo wiem, że mam multum tego w domu, nie potrzebuję nowych ubrań, nie potrzebuję nowych przyborów. Sprzątając ubrania możecie też wystawić stare ubranie na Vinted, więc może uda wam się coś sprzedać, przez to nie dość, że będziecie mieli więcej przestrzeni, coś zarobicie, to będziecie się jeszcze czuli tak lżej i przygotowani na nową porę roku. I wiecie, czysta przestrzeń, czysty umysł i można brnąć dalej.
Porządek w pokoju jest równie ważny jak porządek w sprzętach, których używacie, dlatego przed nowym rokiem szkolnym przejrzyjcie wszystkie foldery na waszym laptopie, iPadzie, telefonie, usuńcie niepotrzebne screeny, zróbcie porządek w galerii w telefonie, bo wiem, jak łatwo można mieć 10 tysięcy zdjęć na telefonie, z czego 1000 to jakieś screeny z zeszłego roku akademickiego, więc poświęćcie nawet taką godzinkę na tym, żeby usiąść, uporządkować wszystkie dyski, wszystkie foldery, usunąć niepotrzebne pliki, wsadzić jakieś rozprawki, pliki z zeszłego roku szkolnego do folderu zeszłoroczny rok akademicki szkolny i zrobić pamięć na nowy rok. I coś, co zrobiłam dzisiaj, to porządek w mailach. Usiadłam do tego na spokojnie i wypisałam się ze wszystkich newsletterów, których nie używałam, wszystkie jakieś takie foldery spam, bo czasem widzę, że niektórzy mogą mieć 1500 nieodczytanych maili, więc w dzisiejszych czasach digital cleaning jest też bardzo ważny. Zanim przejdziemy do kolejnej kategorii, czas na rozdanie, o którym wspomniałam na początku filmu. Do wygrania będą dwa zestawy w stylu back to school, gdzie przygotuję Wam taką wyprawkę w moim stylu na back to school. Znajdą się m.in. takie planery, a reszty boxa nie zdradzam. Wystarczy, że będziecie subskrybować mój kanał. Będzie mi też miło, jeżeli będziecie obserwować mnie na Instagramie i skomentujecie ten filmik, pisząc, do której klasy idziecie, czy może idziecie na studia, czy może pracujecie. Tutaj nie ma ograniczeń wiekowych, ale myślę, że seria Back to School, organizacja jest mi bardzo bliska, dlatego chciałabym Wam podziękować za to, że jesteście i właśnie dwóm osobom wyślę taką paczuszkę. Wyniki ogłoszę tydzień po publikacji tego filmiku i odezwę się do osób, które wygrały w odpowiedzi w komentarzu, także czekam na Wasze komentarze i dzięki, że jesteście. A my przechodzimy do kolejnej kategorii, czyli planowanie i organizacja. Na początku wybierzcie sobie, gdzie będziecie planować czas, żeby nie mieć nagle 5 kalendarzy, 5 aplikacji. Będziecie się czuli przytłoczeni ilością tego wszystkiego. Także w moim przypadku ja korzystam z 3 miejsc. Jest to planer papierowy, Notion oraz mój planer na iPadzie. W każdym z tych miejsc planuję nieco inaczej. Moim takim go-to jest planer papierowy, gdzie notuję wszystko na bieżąco. W nim planuję tygodniowo. To jest taki planer segregator z Make It Easy. On ma rozkładówkę tygodniową i tutaj zapisuję sobie zazwyczaj wszystkie spotkania. Na iPadzie planuję bardziej miesięcznie i tego używam też, jeżeli chodzi o planowanie kontentu na moje social media. Rozpisuję też sobie scenariusze na filmiki, kiedy chciałabym wstawić jakąś publikację. No i głównie go używam w roku akademickim, bo iPada noszę zawsze wszędzie ze sobą, więc tu mogę na bieżąco wszystko notować. A w Notion nie planuję na co dzień, używam go bardziej do rozpisywania moich celów, do moich takich większych pomysłów, projektów. Tam też w zeszłym roku zapisywałam wszystkie linki, artykuły do mojej pracy licencjackiej, więc tam zapisywałam sobie bardziej uogólnikowo, ale to jest sposób, który działa na mnie. U Was może sprawdzić się cokolwiek innego. Z aplikacji polecam GoodNotes, Notion oraz Google Calendar. Jeżeli chodzi o iPada, to filmiki o iPadzie znajdziecie na moim kanale, tak samo jak przewodnik po GoodNotes. Pokazuję Wam, jak robię tam notatki, więc o tym nie będę się rozgadywać, ale iPad to był najlepszy zakup, jeżeli chodzi o moją edukację i nie żałuję i nie wyobrażam sobie bez niego funkcjonowania, więc mogę chyba siebie nazwać iPad Kidem, ale nie mam na nim żadnych gier, mam tylko aplikację właśnie do planowania czy do robienia miniaturek na YouTube'a. Google Calendar jest świetną aplikacją, jeżeli chodzi o planowanie w blokach czasowych, zapisywanie sobie wszystkich dat, lekarzy, spotkań, majstersztyk.
Uwielbiam. I też polecam aplikację Forest lub Flora, gdzie możecie sobie włączać metodę Pomodoro, czyli jak uczycie się w blokach czasowych, ustawicie sobie czas na 25 minut pracy, gdzie nie możecie dotykać telefonu, nie możecie włączać social mediów, po czym macie 5 minut przerwy i możecie sobie tak pracować, nie wiem, godzinę, półtorej, dwie i ten czas jest bardziej taki efektywniejszy, bo macie określoną ilość czasu, w której możecie zrobić konkretne rzeczy. Możecie na telefonie ustawić sobie też przypomnienia. Jak postanowicie sobie, że chcecie się regularnie uczyć, to codziennie załóżmy o 16 włączy Wam się przypomnienie, żeby poświęcić 20-30 minut na naukę. Nie tylko na naukę, ale właśnie jakieś nawyki, picie wody, więc oprócz tych celów naukowych wprowadźcie może jeden, dwa nowe nawyki do swojego życia, do swojej rutyny, żeby polepszyć jakość swojego życia i też dbać o siebie w takim zabieganym czasie. Dbanie o zdrowie psychiczne jest bardzo ważne, dlatego serio, zróbcie sobie listę rzeczy, które poprawiają Wam humor, taki plan awaryjny, co jeżeli poczujecie się gorzej, co sprawia, że czujecie się lepiej, co sprawia, że możecie sobie odpocząć. Uwzględnijcie czas na odpoczynek i nie przepracowujcie się, bo wtedy bardzo łatwo jest się wypalić, a taki wartościowy odpoczynek może naprawdę wpłynąć na naszą efektywność. I nie mówię tutaj o scrollowaniu, tylko o jakimś hobby, waszej pasji, której nie musicie zaniedbać w nowym roku, bo przy dobrej organizacji na wszystko znajdziecie czas. Na spotykanie się z przyjaciółmi, na próbowanie nowych zajęć tanecznych, jakiejś aktywności fizycznej. Nie rezygnujcie z tego. I w każdym momencie, kiedy poczujecie, że coś was przytłacza, jeżeli przez dłuższy czas nie macie motywacji, nie macie nawet siły na wasze przyjemności, to nie bójcie się powiedzieć o tym głośno, nie bójcie się powiedzieć tego waszym rodzicom, waszym przyjaciołom, bo tłumienie w sobie emocji może przynieść bardzo negatywne skutki, a im wcześniej się na tym złapiemy i poprosimy o pomoc, tym może łatwiej będzie nam z tego wyjść. Nie zrzucajcie winy na siebie, że jesteście leniwi, że jesteście nieproduktywni, bo bardzo często lenistwo nie jest przyczyną, tylko problem siedzi gdzieś głębiej. Ja o tym też mówię głośno, że przez długi czas się przepracowywałam i wpadłam w pracoholizm, tłumiąc swoje emocje, a teraz jestem po terapii, mam o wiele luźniejszą głowę, jeżeli chodzi o studia i jestem wdzięczna moim rodzicom, że mi pomogli i znaleźli mi odpowiednie osoby, które mi pomogły. Jeżeli macie jeszcze tydzień przed rozpoczęciem roku szkolnego, naprawcie, poprawcie rutynę snu. Zacznijcie się kłaść troszeczkę wcześniej i zacznijcie też wstawać wcześniej, żeby nagle nie przerzucić się z chodzenia spać o 2, 3 i budzenia się o 8, 9, tylko powoli, krok po kroku. Wprowadźcie jakieś fajne nawyki do waszej wieczornej rutyny i kładźcie się spać o 23, 22, tak żeby dbać o te 8 godzin snu, żeby czuć się wypoczętym, nawet jeżeli wstaniecie o 6, 7 rano. Sen to jest podstawa i bez tego będziecie wyczerpani, więc przed nowym rokiem szkolnym zaczynamy się wysypiać i dbamy o ten sen, bo jeżeli nie dbamy o higienę snu, to potem w ciągu dnia ciężej będzie nam się skupić, będziemy zmęczeni i ciężko będzie nam znaleźć w tym wszystkim balans. Zróbcie też listę szybkich pomysłów na lunchboxy, bo wiem, że kiedy zaczynamy ten rok szkolny, nagle pojawia nam się sporo obowiązków, łatwo nam zaniedbać to przygotowanie posiłku. Na moim kanale znajdziecie chyba z 5 filmików z pomysłami na lunchboxy i nawet możecie je przygotować dzień wcześniej wieczorem, wsadzić na noc do lodówki i w szkole, w pracy cieszyć się dobrym, pysznym jedzonkiem. Nie będę ukrywać, dieta też ma ogromny wpływ na nasze samopoczucie, więc jeżeli będziemy jeść regularnie pełnowartościowe posiłki, i nie mówię tutaj, żeby myśleć zero-jedynkowo, że nagle czysta micha, jemy 100% zdrowo, to jest okej, Jeżeli weźmiemy sobie kilka boksów na lunchboxy, a do tego jakiś nasz ulubiony batonik, czekoladkę, cokolwiek, to to jest najzdrowsze podejście, jakie możemy mieć. Ale musimy dbać o siebie i nasze zdrowie, więc możecie nawet z rodzicami wymyślić sobie kilka pomysłów na lunchboxy, żeby sobie gdzieś zabierać. Wiem, że ciężko jest jeść w spokoju na przerwach, ale wtedy chociaż zacznijcie dzień od dobrego śniadanka, albo raz w tygodniu umówcie się z rodzinką, żebyście jedli wspólnie obiad, żeby też dbać o te relacje i nie być cały czas w biegu. To już troszkę o tym wcześniej wspomniałam, czyli poranna i wieczorna rutyna. Wypiszcie sobie swoje ulubione poranne i wieczorne nawyki, bez których nie wyobrażacie sobie poranka. Nie mówię o tym, że musicie wstać teraz o 4 rano, żeby robić swoje ulubione poranne nawyki, tylko wybierzcie sobie 5 ulubionych nawyków, gdzie przykładowo może być to journaling, zjedzenie dobrego śniadanka, 15-minutowy spacer z pieskiem, ogarnięcie się, zrobienie makijażu i dance party do ulubionej muzyki. Będziecie czuli, że mieliście czas dla siebie w ciągu dnia, zaczniecie dzień z pozytywną energią, szczególnie po dance party. Możecie zrobić sobie nawet taką good mood playlistę i wtedy z takim lepszym nastawieniem będziecie iść do szkoły i uwierzcie mi, jeżeli przestawicie ten budzik na 10 minut wcześniej, to te 10 minut naprawdę może zmienić wasz dzień. Ja wiem, że to jest błahe, ja wiem, że to jest podstawa, ale to, jak zaczniemy dzień, ma wpływ na jego resztę. Czy jak pościelimy łóżko, wrócimy po szkole do takiego uporządkowanego pokoju, to będziemy mieli więcej przestrzeni na to, żeby odpocząć, żeby szybko odrobić lekcje i zająć się swoimi pasjami. Także zróbcie sobie plan idealnej porannej i wieczornej rutyny, ale też pamiętajcie, że każdy dzień jest inny, więc każdego dnia ta rutyna może wyglądać inaczej. Jednego dnia możecie zrobić wszystkie te nawyki, jednego dnia może będziecie mieli czas tylko na 3-4. To jest właśnie ten work-life balance, gdzie umiecie dopasować sobie rutynę pod wasz styl życia, a nie taki, jak ktoś wam narzucił, bo to jest wasze życie, wy wiecie, co wam się sprawdza najlepiej. Więc co bym chciała, żebyście zapamiętali? Małe rytuały to wielka różnica. To, jak zakończymy, to jak zaczniemy dzień, ma wpływ na nasze samopoczucie. To, czy zaśniemy z telefonem w ręku, czy poczytamy 10 minut książkę, wypijemy herbatkę i z takim spokojem pójdziemy spać, sprawi, że obudzimy się bardziej wypoczęci, niż gdybyśmy scrollowali Instagrama, TikToka do 3 nad ranem. I twoje tempo to twoje tempo. Nie musisz podążać za trendami, ale stwórz taką rutynę, która odpowiada tobie, a nie komuś innemu. I też zachęcam do tego, żeby każdy dzień zakończyć taką listą wdzięczności, czy to w dzienniku, czy w notatkach w telefonie, czy po prostu w głowie. Pomyśleć sobie o takich trzech małych rzeczach, które wywołały w ciągu dnia uśmiech na waszej twarzy, bo to sprawi, że po tygodniu będziecie mieli aż 21 rzeczy, które sprawiły, że wasze życie jest lepsze. Tak samo to, jak mówimy do siebie. Jeżeli jeden dzień nie pójdzie tak, jak sobie zaplanowaliście, nie skreślamy już wszystkiego. To, że raz dostaniemy gorszą ocenę, nie skreśla nas z tego, że będziemy mieli pasek na świadectwie, na którym nam zależy. Wiem, że łatwo jest myśleć zero-jedynkowo, wiem, że łatwo jest mówić o sobie negatywnie i tutaj mówię o swoich przykładach, o tym, co mi pomogło, bo wiem, że może to zainspirować innych. Przy lustrze powiesiłam sobie zdjęcie małej mnie i taki cytat: You're worthy of good things and so much more, even when it's hard to believe. I codziennie, kiedy widzę siebie w outficie, widzę tą małą mnie, widzę ten cytat i mam to gdzieś z tyłu głowy, że w środku mnie jest cały czas ta mała Patrycja, która nie załamywała się ocenami, która miała bardzo dużo pasji, która miała bardzo dużo zainteresowań i nawet jeżeli jesteśmy starsi, to cały czas te pasje możemy rozwijać w sobie, więc nie chodzi tutaj o taką perfekcję, tylko o dobry start, o taką czystą głowę na nadchodzące miesiące. I z taką myślą chciałabym Wam podziękować za oglądanie tego filmiku. Przypominam o rozdaniu i o tym, że na Instagramie i TikToku jest mnie więcej, a moje przygotowania na studia będziecie widzieć we wrześniu, także koniecznie zostawcie coś po sobie, żeby być ze mną na bieżąco. A ja Wam jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wykorzystacie któryś z tych sposobów w swoim trybie życia, w swojej codzienności. Także czekam też na Wasz feedback w komentarzach. My widzimy się w kolejnym filmiku. Trzymajcie się cieplutko i cześć!